Dzień dobry, dzień dobry, klasycznie wiewióreczki i bobry. Spotykamy się w drugim dniu na Bambikowicach, tak?
Tak, w Bambikowicach!
Tak jest!
Bambikowice.
Witamy, witamy.
Witamy!
Mam nadzieję, że nazwa się podoba. Słuchajcie, dzisiaj potrzebuję na pewno jednego ochotnika.
Odpowiednia. Ja, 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 do czego, do czego? Dzień dobry, dziadek, co tam się dzieje?
A pierdziele, gdzie ty już wlazłeś tam?
Przepraszam, dziadziuś.
Słuchaj, potrzebuję jednego ochotnika na pewno, żeby sobie dobrał drugą osobę, która będzie szła na polowanie, bo my musimy coś jeść.
O!
O, to ja idę, ja idę, ja idę.
To ja, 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 ja.
Nie, spadaj.
O, to mamy dwóch! To panowie, jakiś tutaj kamień, papier, nożyce zróbcie. Trzy, cztery i zobaczmy, kto
Gościu nie ma szans.
Nie ma
Lecę polowanie.
teraz wygra.
szans, nie ma szans.
Kamień, co jest? Ostatnia szansa, jak nie, to biorę kebcia.
No to się postarajcie lepiej.
Postarajcie się, bo my z Kebciem już zginęliśmy dwa razy i wygrywa Beznikos!
I...
Tak jest!
No nie, no jak to?
No to zapraszam, panie kotku, ze mną. Panowie, zostawiamy was, trzymajcie się.
Trzymaj się, ale nie, chwila, jeszcze nie wyruszajcie.
Powodzenia.
Ja potrzebuję materiałów od was wszystkich. Raz, dwa, trzy, wyrzucać wszystko, co
Dobrze, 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 już ci dziadek
A.
macie po kieszeniach.
oddajemy. Pro... A, dobrze, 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 już ci dziadek oddajemy, proszę, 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 ziemia, kości, wszystko ci tutaj rzucam.
Ja też mam propozycję. Mam też propozycję, że Matek przez to, że przegrał, to powinien z dziadkiem zostać samemu tutaj w tej tej.
Nie, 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 ja się nie zgadzam.
A my z Kebciem pójdziemy zbierać surowce.
Ja się nie zgadzam.
Ty ze mną zostajesz i budujesz tutaj, a Manoyek z Kebciem zasuwają po zapasy. Potrzebuję drewna i kamienia.
Dlaczego?
Raz, dwa, trzy, do lasu.
Dziadek, zrozumiał, idziemy wykonać.
Dobra, dawaj kamień, a nie mi tu brzęczysz.
Do zobaczenia, ekipo.
Ta, wyrzuciłeś wszystko, do zobaczenia. No właśnie, jeszcze kitra tam.
No, raz, dwa, trzy.
Elo!
Dobra, Matek, słuchaj, e, pierwsza kwestia, ulepszamy sobie wioseczkę, bo możemy już wioskę ulepszyć. Mam sporo zapasów, zaraz będziemy budować domki. No i co?
Oj, tak, level drugi.
No jest, level drugi, let's go. Co, czego potrzebuję na level trzeci?
Mi się podoba.
Deski i granitu.
Dobra, yy, co zbieramy? Bo on tak powiedział, że ja nie zrozumiałem.
No, drewno i kamień, to najważniejsze. Tylko pytanie, czy ty masz w ogóle jakieś narzędzia do tego.
Mam sikierę, mam sikierę.
A czemu nie masz kilofa?
Ty jesteś kilo.
E, chodź, Dominicek, idziemy, musimy znaleźć jak najwięcej jedzenia, no bo tutaj niektórzy potrzebują dużo jedzonka.
Proszę, pyk, podłoga jeden, podłoga dwa i teraz tartaczek wjeżdża.
Ale pięknie. To daj mi drewno, ja zrobię deski i będziemy mieli kolejny poziom.
Poleciało drewno, a, a ja zajmę się budową w takim razie domków dla chłopaków, żeby mieli gdzie spać po prostu, tak?
No i klasunia.
Kurde, ile to potrzeba tego, materiałów, ty.
O? Ty! Ej, jaki Hollywood, widziałeś?
Co?
Jak drzewo spadło na drzewo, to zwaliło drzewo. I nie było trzeba ścinać drzewa.
Jak drzewo spadło na drzewo, to zwaliło drzewo?
No!
No ma to sens, co się wydarzyło.
Ty, zobacz ile malinek na lewo. Dawaj, idziemy na malinki.
Na malinki? No dobrze, możemy iść tutaj na malinki.
O stary, jakiś ktoś się we mnie toczy, prawie mnie przed rozjechał.
Co to jest? Ej, uważaj, uważaj, bo to jest coś mocnego, stary chyba.
Nie wiem.
Co on robi? Ty, on do mnie idzie, on do mnie idzie, on do mnie idzie, on do mnie idzie, on do mnie idzie.
Uważaj, ciebie, ciebie, ciebie atakuje. Kurde.
Atakuje, atakuje, dawaj razem, dawaj razem.
O! Dawaj, dawaj go.
Ty przeżyjesz to?
Przeżyję.
On jest taki silny. Dobra, jest wyeliminowany. Korupa. Podniosłem to. Pa.
Co to dało?
Nie wiem, stary, ale myślę, że jakąś może tarczę zrobił.
To fajne może być.
Talizman zdrowia.
I zobacz, Jacob odblokował jakiś taliz talizman zdrowia, nowy amulet.
Ty, rycerska tarcza. A, czyli będziemy mogli teraz robić tarczę.
Kurde, to kozackie, to się przyda.
Dobra, zarąbiście, dobra, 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 to zaraz będziemy to robić, tylko ja potrzebuję domku. Przestronna chatka. No dobra, może taka chatka, ty. Ty widzisz?
No tak średnio. <laughs>
A, dobra. Pyk. No to co? Budowanko, nie?
Kurczę to.
Lecimy.
Niech deski się tam robią w tartaku, ja ci tu pomogę budować. Taka trochę rudera, ale na sam start myślę, że może być, może być.
Na sam start, ja myślę, ta, narzekać nie będą, słuchaj, byleby im na głowę nie kapało.
Jakiegoś, wiesz.
Ty, no nie mogę postawić.
Jak dziadek nie możesz postawić tej?
O.
Potrzebujemy też różne inne rzeczy, typu maliny, no wszystko co znajdziemy, my tak naprawdę jesteśmy zbieraczami. Ja nawet myślę, że powinniśmy takie kurki tutaj pogłaskać, żeby jaja zdobywać i tak dalej, nie?
Gdak! Gdak!
Kebcio! Coś ty zrobił?
No kotlety, czy nie wypada z tego mięso?
No nie wypada, z tego jajka trzeba, ty jesteś jakimś, nie wiem.
Aha.
We.
Sorry, Gdak. Ty, a takie drzewo da się ściąć? O kurde, jakie duże!
Tylko pamiętaj, że ci się też mocno wtedy zniszczy twój siekierka.
A faktycznie.
A ja eliminuję tutaj Koko. Koko mi ucieka. Ty, Koko, stój!
Widzę, że ci kogo ci ucieka właśnie.
No Koko to mnie tutaj zaskoczyło.
Idę ją pogłaskać, chodź.
No Jezu, jaki tutaj miły. Siekierką ją pogłaskał po głowie i zadowolony. Wiesz co tu jest? Patrz co tu jest. <laughs> Odsuń się.
Ej, ty może ją zostaw, zostaw.
Robimy wykrzyknik wybuch.
<laughs>
Oho! Dobra, patrz ile mam materiałów teraz.
Trzeci etap ukończony. O, tutaj kończy robić domek, bo tutaj zrobiły się kolejne deski, także ja już biorę deski.
Dobra. Będzie ulepszenie?
I będziemy... Dokładnie tak, ulepsz wioskę.
Super.
A nie, nie możemy! Musimy zwiększyć ocenę wioski, rozbudowując ją, czyli najpierw musimy skończyć tą chatkę.
Dobra, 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 dobra.
Ja tutaj się... No już zrobiłem, go nie widzę, stary.
Ostatni, ostatni element, stary. Tu, mam go.
No i mamy to! Ale chata, kto tu będzie mieszkał?
No ja myślę, że to taka stodoła dla wszystkich, słuchaj.
Przecież
Bo na razie na nic innego nas nie stać, wiesz?
A co myślisz, Kebcio, o naszym wyborze naszego tutaj...
Wilk! Wilk! Przed tobą!
Gdzie? A fuck, spokojnie. Nie musisz krzyczeć na wszystko. Można czasami po prostu powiedzieć normalnie. Ej, tam jest ten potwór! Chodź tu blisko.
Gdzie?
Pa, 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 pa.
Że dziadek? A to! Nie, ten karaluch!
Bierz go!
Dwa, no, bie, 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 bie.
Normalnie, dawaj go, klep go, klep go!
Nie, bo to by na hita! Pomóż, pomóż, pomóż!
Nie, nic się nie bój, nic się nie bój, dasz radę!
Dobra, zabiję go, zabiję go! Patrz, biegnie znowu!
Ej, ile masz H P?
Półtorej. A! A!
Zobaczmy, może oni są pozytywnie nastawieni. Ja bym schował nasze narzędzia, bym poszedł do nich z mlekiem.
To ja mam malinki w ręku.
Dobra, malinki, mleczko, jak nas zaatakują, to będzie mega dziwna sytuacja. Dzień dobry panowie, on ma jakiś chłopie hełm.
Siema.
Ty, co się...
Ich jest czterech.
Nie! Uciekaj, uciekaj! O chłopie, nie, dobra, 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 ty bierz, bierz ten, y, damy sobie z nimi radę?
To jakaś inna ekipa. Dobra, spróbujmy. O ty chłopie, oni kamieniami w nas rzucają.
Próbujemy. Rzucają czymś! Nie, dobra, detonuję ich. Lecę!
Dobra, pomagam ci.
O kurde, ej, oni są mocni, oni są mocni, uważaj!
Oj, uważaj, uważaj. Oj.
Uciekam, uciekam, jeden wyeliminowany. Ja walczę z przywódcą chyba. Jest wyeliminowany. Mam z niego mięso. No to idealnie.
Zobaczę, czy teraz będziemy mogli ulepszyć wioskę. Nadal muszę zwiększyć ocenę wioski, czyli coś jeszcze musimy zbudować. Musimy zbudować.
Nie ma problemu, słuchaj, działamy dalej.
Jakąś, jakiegoś bliźniaka stawiamy, sąsiednią chacirkę?
Czekaj. Mm, wiesz co, bliźniaka chyba nie damy rady, ale spróbujmy z tym.
Co to? Takie malutkie?
No malutkie, malutkie.
Kto się tu zmieści? Kto się tu zmieści?
No to dla Kebcia i dla jego Bebzona będzie.
A, no to idealnie.
O, i pa, pa, pa. Unik, unik, wow! Ty pół serca mam!
Dawaj go, dawaj go!
Zabiłem go! Nie! Zabiłem! Ej, dobra, ja mam pytanie. Ile ty masz drewna, ile kamienia i ile grawitu?
Na pewno wie... Czego?
<laughs>
<laughs> Już ci mówię, kolego.
Granitu!
Nie. Masz jakiś miecz może dla mnie?
O, ja mam z niego miecz, trzymaj, trzymaj, dwa, no.
No to teraz się już nikogo nie boimy. Kolejna osoba, nie wiem, co się dzieje.
Dawaj go z tymi mieczami.
Tak, atakujemy? Dobra, no to teraz to już możemy...
Dawaj, on ma chyba lepszy kilo.
O, jak szybko, on ma grillowane mięso, dobra. I ognisko im zgasło, czyli wyeliminowaliśmy wszystkich.
No i już finalizujemy, finalizujemy, słuchaj.
O, dobra, trzeba u góry to rozbudować.
Mam to, mam to, mam to.
No i klasa. Dobra, i ostatni kawałek. Uwaga, trzy, dwa, jeden, pyk, poszło.
Tam z tyłu powinno być. No i mamy!
Mamy to. No teraz?
No musi teraz siąść.
Teraz to już musi być, musi być. A z przestworzy przyszedł, ty, czekaj, czekaj.
Może go zatrudnimy do roboty.
Proszę pana. Zatrudniamy go, a co ty chcesz ode mnie? Witaj.
To słuchaj, pięćdziesiąt granitu, siedemnaście drewna i tyle.
E, to nie, ty, to ja mam więcej ja mam trzydzieści i dwadzieścia dwa.
Bo ty nie oddajesz dziadkowi, a ja wszystko oddałem, co miałem.
Proszę pani, ona nie jest do mnie negatywnie nastawiona, to jest jakaś miła osoba.
Mam skrzynkę, tak, tak.
Dawaj, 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 dawaj. A ja ci wskoczę na głowę.
O kurde.
O.
Oj, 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 <laughs> tarapaty.
Masz dla mnie miejsce do spania? No oczywiście, Smarty przed chwilą wybudował. Super, bo ustawiam cały mój sprzęt. No i idealnie, mamy nowego mieszkańca.
No i dawaj, dawaj. Ty, a możemy mu przydzielić e, jakieś zadania? Mam, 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 pogadajmy o robocie.
Możemy?
Mogę z nim normalnie o robocie pogadać i mogę...
O.
A, poszperajmy tu to chyba, żeby za mną chodził i pomóż wiosce. No to prace związane z zasobami.
No to pomagaj.
Niech zbiera. Zbieraj pobliskie zasoby.
Mogę, mogę ulepszyć wioskę.
Okej.
Także klikamy, pyk, ulepsz wioskę. Mamy to. Poziom trzeci.
Nie no, to idzie takie tempo.
Patrz, co znalazłem, widzisz, co mam w łapach?
Ja powiem ci tak, nie wiem, czy jestem... Nie no, we, nie podchodź do mnie.
Idziemy!
Dobra, a może zrobimy pranka dziadkowi. Ale rozwalamy coś, czy nie?
Patrz, jak on tam rozbudował już. Nie, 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 rozwalamy, rozwalamy.
<laughs> Ja się w to...
Dawaj do dziadka.
No dobra.
Miska i łyżka.
Siema!
Chłopaki, chłopaki!
Co się dzieje?
Co tam?
Tylko stójcie, zamknijcie oczy, bo my poszliśmy na wyprawę i znaleźliśmy coś niesamowitego.
Dobra, ja, ja nie patrzę, ja nie patrzę.
Każdy ma zamknięte?
Będziecie dumni.
No nie patrzę.
Mam zamknięte.
Dobra.
Co się dzieje?
No czy wy jesteście normalni? Czy wy jesteście...
Chłopie, ja tu buduję domki, a ty...
Uciekaj, uciekaj!
Dopiero co postawiłem wszystko, gdzie rozrabiał.
Nie, dobra.
Zrzućmy ją na dół, żeby z nami porozmawiała. Chłopie, ale ta skrzynka to jest dobra.
Może ona utknęła, może ona utknęła na tej wieży.
A bo my ją ratujemy, okej. No to super. Przechyla się, przechyla się!
O, o, ty!
Dynamit, uważaj!
Co?
Wysadziliśmy koleżankę. O nie, o nie.
O nie, koleżanka spadła. Twoja wina.
Dobra, to nie mówmy, nie mówmy, nie mówmy chłopakom, bo tutaj nie, nie, tego nie było.
Nie mówmy im, nie mówmy im.
Widzowie, wy też im nie mówcie.
Jesteśmy w krzaku, nie widać nas.
A nie widać, Kebcia nie ma w krzaku ci z siekiery.
<laughs>
Nie, nie bij! Ej, padłem! Padłem!
Co ty zrobiłeś?
<laughs> Jak ty padłeś?
Z głodu padł.
Nie! Aha!
No to sam sobie zrobił pranka, to mi się podoba.
Nie!
Karma wraca, macie za swoje pranki.
Czamy.
Ty, a ty jesteś czterysta metrów stąd, Kebciu.
Idę, idę do was.
Jest jeden problem, Matek, nie? Bo my tu wycięliśmy drzewa, a tu nam wyrosły palmy, ty, normalnie.
Jaki problem? Ty drzewa nam tu urosły, stary. O kurde, niszcz.
<laughs>
Jak tam w środku salonu wyrośnie drzewo, to będzie przypał.
Jest wysoko, jest wysoko, one cały czas rosną.
Ty, Dominik, gdzie ty jesteś? Beznikos. Ja cię nie widzę.
O stary, ty, my się chyba tak rozdzieliliśmy.
Ty, no to niezbyt dobrze, bo ściemnia się, ściemnia się, stary, my musimy wracać do bazy.
Dobra, misiu kolorowy, bo trochę się ściemnia i ja już i tak mam końcówkę siekiery.
No. Czemu się tak nagle ciemno zrobiło?
No tak działa noc, wiesz? Tak działa noc mniej więcej.
Aha. <laughs>
Nie no, jak ściągnę ten, to jest trochę jaśniej, nie? Ale wiesz, jak to działa światło.
A, faktycznie.
Nie będę ci fizyki tłumaczył, ale jak zostawicie dużo łapek w górę, widzowie, to będzie i fizyka. Dobra, myślę, że powinniśmy już wracać do bazy, co? Do bambikowic naszych kochanych.
Do dziadka.
Jeszcze chrumka tutaj pogłaszczę.
O! A, sorry, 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 sorry!
No co ty robisz? A dobra już.
<laughs>
<laughs>
No, z niego kotlet już wypada, to fajne.
No, możemy, możemy teraz do bazy wracać już.
Biją mnie! O, jest źle. Ja, stary, uciekam. Mam bardzo mało życia. Ja potrzebuję pomocy. O, kolejny mnie atakują jakieś ludziki. Nie, <laughs> stary, tu jest przypał. <laughs> Ja nie wiem, co się dzieje. Ja biegnę, ja biegnę do bazy, ale już nawet nie wiem, gdzie była baza. Ja nie wiem, chłopie, gdzie ja jestem.
Nie, wilk mnie goni. Za późno wracamy do tej bazy.
Jest fatalnie. Myślę, że za chwilę panowie to będą nasze tutaj plecaczki zbierać. Nie no, jeszcze wilk, to jest żart. Ja uciekam. Ja uciekam. Nie wiem, co się dzieje w jaskini, ale wchodzę do jaskini. To chyba nie był najlepszy pomysł. Nie ma ze mną Beznikosa, nie ma ze mną nikogo z chłopaków, ale będzie przypał. Jest. W zasadzie to już jest. Ktoś do mnie idzie? Nie, nie wiem. Ja tutaj poczekam na chłopaków. Zgaszę światło, żeby nikt o mnie nie wiedział. No to pożyłem.
Kurde, zgubiłem Kubusia, zgubiłem Kubusia na tym polowaniu. Zapuściliśmy się za daleko, nasta- zastała nas noc i nie ma Kubusia. Nie wiem, gdzie on jest. Idę, idę po chłopaków.
Spodziewałem się, że trochę więcej zrobicie, ale nie, no dobra.
Więcej, co więcej?
Każdy ma swój kojec, chociaż łóżko.
No, w sumie są raz, dwa, trzy,
Raz, dwa,
Idealnie, idealnie.
cztery. Jest sześć łóżek, panowie, tylko
Co się...
Chłopacy, chłopacy, chłopacy!
jest... No.
Co się stało?
Chłopacy, problem jest! Kubuś zaginął w nocy. Schował się chyba do jaskini.
On jest niepoważny?
Chyba do jaskini sam, no.
Dobra.
Tragedia, zgubiliśmy się za daleko, się rozdzieliliśmy i, i mi zniknął, zniknął mi gdzieś.
Teraz pytanie, czy to jest prank i idziemy, czy jednak y, faktycznie coś się stało?
Ty żartujesz, czy on serio jest w jaskini?
Nie, naprawdę, naprawdę, naprawdę go nie ma. Chyba jest w jaskini, no.
Ty, ale ja nie widzę go na radarze w ogóle.
Ja też go nie widzę na radarze.
No nie ma go właśnie, z- zniknął.
A pamiętasz, gdzie ta jaskinia jest?
Pamiętam, pamiętam.
No dobra, to w następnym odcinku w takim razie mamy misję ratunkową, bo w dzisiejszym zrobiliśmy wioseczkę, zrobiliśmy łóżko dla każdego, żeby każdy y, miał się gdzie wyspać. No i co? Będziemy rozwijać wioseczkę dalej, tak?
Tak jest, pozbieraliśmy surowce, jedzenie, no ale zgubiliśmy naszego najważniejszego członka, Jacoba. No a zresztą yy, musimy.
No, Rudego trzeba znaleźć, no.
Zostawcie łapki, suby i czekajcie na kolejne odcinki, bo te są codziennie. Subskrybujcie. Trzymajcie się, pa pa!
Pa.
Yo!
Elo!